Zawodników pozostało do zakończenia zawodów. Stefan Kraft, 9. miejsce. Też pierwszy skok bardzo dobry Austriaka, 125 metrów. No, niewiele traci nawet do podium. Dobra prędkość na progu, bardzo ładna sylwetka w locie, będzie daleki, bardzo daleki lot Stefana Krafta. No, prawie tak jak to było w Bischofshofen na zakończenie turnieju czterech skoczni w ubiegłym sezonie, gdy zajął trzecie miejsce. No ależ odpalił 134 metry, proszę Państwa. To jest najdłuższy skok dzisiejszego konkursu. No pięknie to zrobił Stefan Kraft. Jak było z wiatrem? 9,8 punktu, a więc metr na sekundę. No ależ lądował niesamowicie daleko. No i dostanie też wysokie noty. 2,17,5, 2,18,5, 1,19. No i prawdopodobnie będziemy obniżenie belki startowej za chwilę mieli zarządzone przez jury. No szczęśliwy Stefan Kraft, szczęśliwy Pointner oczywiście jest liderem, reprezentant Austrii. No z bardzo wyraźną przewagą nad swym rodakiem, kolegą z drużyny Michaelem Hayböckiem. Ta przewaga wynosi 12,7 punktu. A